Wszystko spakowane, chyba znikać pora. I tak już więcej nie zmieszczę do wora.
Uciekamy w zielony czas, lepiej niech nie widzą nas.
A wy to tu robicie, be na nic
Czy dostanę nowy samochód albo jakąś grę? Poczekajcie, chwila, chyba coś dziwnego dzieje się.
Zniknęła choinka, pierników nie ma. Zjedli pierniki, to nie do pomyślenia.
Szybko mówcie, co jest grane, jak nie, to zawołamy mamę. Oj, nie róbcie już takiego zamieszania. Po prostu w tym roku nie będzie świętowania.
Ale jak to nie będzie? Chyba jeśli śpimy, zaraz tylko koszmaru obudzimy.
To nie sen, Boże Narodzenie odwołujemy, a teraz ruszcie się, bo coś chcemy.
Nie ma mowy, my się na to nie zgadzamy. Oddajcie nam święta, bo cały rok na nie czekamy.
Z innej okazji dostaniecie prezenty. Może wam przyniesie inny święty.
To nie o prezenty tutaj chodzi, to tylko dodatek, gdzieś choinka, bombki, szopka i opłatek.
O czym wy mówicie? Nic nie rozumiemy. Chyba o tych świętach nie za wiele wiemy. O,
A co to za nocne harcowanie? Pewnie tu się odbywa pierników podjadanie.
Zygmunt, co tu się dzieje? Jakich gości mamy?
Spokojnie, Halinko, już to wyjaśniamy.
Babciu, za to nam chcą ukraść święta.
Te takie sytuacji to ja nie pamiętam.
Świąt nie można ukraść, to zbyt cenny czas. Z narodzin Jezusa cieszy się każdy z nas. A kim jest Jezus? Nic nie rozumiemy.
Zaraz wam wszystko opowiemy.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna Czysta porodziła syna. Panna Maryja dzieciątko piastuje, Józef Święty ono pielęgnuje. Uciekać musieli, długo wędrowali, a na próżno schronienia w miasteczku szukali.
I choć w biednej stajence, choć spać muszą na sianie, ludzie tłumnie zmierzają na ich powitanie. Z daleka głos pasterzy do stajenki dociera, powitać idziemy naszego Zbawiciela. Pokłony składają, padają na kolana, w pełni radości z narodzenia Pana.
Trzej mędrcy monarchowie z różnych świata stron opuścili swoje kraje, pałace i tron. Powitać chcą małe dziecię i złożyć dary najcenniejsze w świecie. Kłaniają się nisko świętej rodzinie, a w stajence już radosna melodia płynie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki dary sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Teraz już wiecie, że w świętach nie to się liczy. Jak choinka wygląda, ile jest słodyczy, kto jakie prezenty dostanie i czy stroik na świątecznym stole stanie.
Co za najważniejsze w swoich sercach mamy, na rodzinne spotkania, na palcu czekamy, na wspólną wieczerzę i kolędowanie, uśmiechy, radość, bliskimi spotkanie.
Bardzo przepraszamy za to zamieszanie. Nie wiedzieliśmy, jak ważne jest takie świętowanie.
Teraz wszystko na miejsce odłożymy, a co zepsute, szybko naprawimy.
Niech więc i dla Państwa nadchodzące święta będą takimi, które długo się pamięta. Niech miną Spokojnie, radośnie i zdrowo. Niech będzie wam wesoło i kolorowo.
Patrzcie, śnieg pada, a najwyższy czas, a w dodatku na niebie błyszczy tyle gwiazd.
Szykują się piękne białe święta, takie, o których latami się pamięta.
Jestem pierwsza gwiazdka. Ważne mam zadanie. Wskazuję, kiedy się zaczyna świętowanie. A dziś w prezencie melodię przynoszę i o wspólne śpiewanie wszystkich was proszę.
Kiedy świat zatrzymuje się na kilka dni, gdy choinka w salonie przybrana śni, gdy kolędy pod nosem nuci każdy z nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Kiedy czekasz, by usłyszeć Mikołaja krok, gdy za oknem już szybciej zapada zmrok, gdy z radości uśmiecha się każdy z nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Boże Narodzenie, trochę ciepła w środku zimy. Boże Narodzenie, pośród bliskich i rodziny. Boże Narodzenie, czas, gdy cuda się zdarzają. Boże Narodzenie, wszyscy miłość w sercach mają. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie Światu damy. Kiedy
Kolęd rozbrzmiewa dobrze znany ton, gdy piernikiem od rana pachnie cały dom.
Gdy choinka swym
blaskiem przyciąga nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas.
Kiedy czekasz, aż spadnie
mokry biały śnieg,
gdy rodzina
z dalekich stron zjeżdża się,
gdy życzenia najlepsze składa każdy z nas,
wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Boże Narodzenie, trochę ciepła w środku zimy. Boże Narodzenie pośród bliskich i rodziny. Boże Narodzenie, czas, gdy cuda się zdarzają. Boże Narodzenie, wszyscy miłość w sercach mają. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy.